Dzień dobry, dzień dobry. Witam po raz kolejny w serii Z życia wzięte. Przypominam, że zachęcam Was do tego, żeby wysyłać mi swoje historie, dłuższe, krótsze, na wszystkich formach aktywności społecznych moich albo na maila zwierzyńska.email@gmail.com. I chodźmy do dzisiejszej naszej historii. Ona była przesłana mi w dłuższym formacie, ale wycinam dla Was to, co jest najbardziej kluczowe dla mojej odpowiedzi. Od 12 lat jestem w rozwoju osobistym, przeczytałam ze 200 książek, robiłam warsztaty, hipnozę, masaże, totalną biologię, channeling, ciche ustawienia. A wiesz co, w środku jest mi źle. Wraca cały czas do mnie to, że mi smutno. Okej. Myślę, że ważna to jest bardzo wiadomość i że to jest coś, co się w tym rozwoju osobistym powtarza, w duchowości się powtarza i że trochę się ja powtórzę teraz odnośnie tego, co często mówię przy takim kawałku, bo są tu dwa tematy do rozróżnienia. Po pierwsze ta praca procesowa, praca czytania książek, praca własnych wglądów jest mega cenna, to jest prawda i często jest w jakimś aspekcie niezbędna do tego, żeby móc pójść do dobrej jakości życia. Natomiast jakby jest jeszcze ten drugi kawałek pracy, który jest zderzeniem się naszego pola z innym polem. Pamiętacie, jak mówię o tym, że tak naprawdę w terapii działają nieswoiste czynniki, czyli tak naprawdę nie wiemy do końca, co działa w terapii? Wiemy, że działa tak naprawdę najbardziej relacja terapeutyczna, zderzenie się pola terapeuty z polem osoby, która z nim pracuje. I to jest zupełnie innego rodzaju działanie niż te działania krótkie i procesowe. I one są spektakularne i fantastyczne i sama polecam je moim klientom, ale tego pierwotnego odbudowania relacji bardzo trudno jest to zrobić po prostu samemu, bez jakiegoś dłuższego prowadzenia, bez posiedzenia w zaufanym polu. Nie mówię, że to jest niemożliwe. Nie mówię, że to jest niemożliwe, żeby Bóg wam dał taką osobę, która nie jest terapeutą, która da wam to pole. Mówię, że to jest ekstremalnie rzadkie i że ja widziałam to w swoim życiu tylko raz, gdzie to była relacja, gdzie ktoś przeszedł zdrowotną drogę nie z terapeutą, tylko z kimś innym, w sensie z jakąś osobą prywatną.
Dlatego, że pamiętajmy to, że te nasze najgłębsze pokłady tego, co nam najbardziej bruździ w życiu, co nam najmocniej utrudnia, będą super odporne na naszą świadomość. One będą leżały w naszej podświadomości. Don't get me wrong, jakby wiadomo, że jeśli powtórzymy to wielokrotnie, wrócimy do tego bólu wielokrotnie, to też się przetransformuje. Natomiast po prostu działa znacznie szybciej w polu drugiej osoby i łatwiej tak naprawdę. Dlatego, że my sami przed sobą wchodzimy w tak silne iluzje, że nie dostrzegamy tego, co jest clue naszej sytuacji. Nie ma się co dziwić, że nie dostrzegamy. Nasze mechanizmy obronne o to dbają i muszą o to dbać, bo to jest ich główne zadanie. Więc to jest jeden kawałek, który chcę powiedzieć do tej historii, że być może było mega dużo procesów, bo w tej wiadomości, ani w tym kawałku, ani w tej całej wiadomości do mnie nie piszesz o tym, że był tam jakiś dłuższy proces terapeutyczny. Więc to once again jest powrót do tego, że wewnętrzne dzieci leczą się tam, gdzie naprawdę czują się bezpiecznie i tam mogą wyjść i tam mogą ukoić ten lęk. I to jest jeden kawałek. Jest jeszcze drugi, o którym też chyba za rzadko się mówi. Co trzeba sobie na maksa uświadomić, że każdy z nas ma taką swoją studnię bólu. To, gdzie go najgłębiej to w nim ląduje, najgłębiej go to dotyka i każdy z nas ma inną tą studnię. Każdy ma te swoje główne triggery i że dajmy na to, ja podzielę się z wami moją studnią. Moją studnią zawsze będzie to, że ja mam, że nie jestem warta po prostu czegokolwiek właściwie dobrego. Oczywiście dziś totalnie tak nie czuję, nie myślę, jest wręcz myślę odwrotnie. Natomiast ta studnia pierwotna we mnie jest jakby z elementem mnie i zawsze będzie mną. I to, co jest ważne, to to, żeby rozumieć, że ponieważ to jest moja studnia, która biegnie najgłębiej, to zawsze jak zbiera się we mnie jakaś woda, to będzie naturalnie się zbierało w tej studni, bo po prostu ona jest tam najdalej idąca. I czyli mam na myśli to, że każdy z nas ma tą swoją studnię, która jest z pewnością całe życie z nami i wcale nie myślę, że jakimkolwiek naszym celem jest, żeby jej tam nie było. Myślę, że naszym celem jest po prostu dobrze ją poznać, dobrze znać swoje mechanizmy, uzdrowić wszystko, co się da z tego kawałka, zintegrować to w nas i jednocześnie Mieć taką świadomość, że to jest nasza podstawa, podstawa naszej struktury i że zawsze przy totalnym trudzie w życiu, zawsze jak będzie się zbierało dużo emocji, będzie się działo dużo, to potencjalnie ta woda, te emocje może się zbierać właśnie w tym miejscu, a właściwie to nawet najprawdopodobniej będzie się zbierać, bo ten dół już jest tam po prostu wykopany. I to jest piękna i ważna rzecz, żeby to wiedzieć. I to oczywiście, że mamy świadomość, to sprawia, że gra nam to dużo mniejszą rolę. I tak może wybijać, i tak. Więc to, co mam na myśli, kiedy mówię teraz tą drugą część odpowiedzi, drugą perspektywę, która też jest możliwa, to ta perspektywa jest taka, że być może dużo rzeczy tam jest uzdrowionych i dobrze, to zależy, czy jesteś generalnie szczęśliwa w życiu. Jeśli generalnie jesteś szczęśliwa w życiu, a ten smutek wybija, to być może jest tak, że po prostu zbiera ci się woda w twojej studni i potrzebujesz bardziej zauważenia tego, że to jest ten naturalny kanał, przez który będzie szło. I potem porozbijania tego na to, żeby zobaczyć, o co ci tak naprawdę chodzi i że ten smutek to jest ten kawałek, który widać na wierzchu, bo to jest najbardziej znany kanał, najbardziej dostępny kanał, ale z pewnością jest tam też coś, co że leci z innych źródeł. I te inne źródła trzeba zobaczyć i trzeba wtedy zobaczyć, że okej, to nie jest cofanie się, to nie jest to, że teraz regresuję i totalnie już nie umiem rzeczy i już cały ten rozwój nie miał żadnego sensu. Tylko to jest to, że to jest ta studnia po prostu. I że woda zbiera się w różnych innych obszarach, ale wlatuje do tego, bo to jest najgłębiej. Zbiera ci się być może nie w smutku, a na przykład w tym, że jest coś w twoim życiu, czego obecnie nie lubisz, albo nie potrafisz podjąć jakiejś decyzji i nie dostrzegasz tego, jak dużą wagę mają te aspekty, więc nie doświadczasz życia z nimi, nie dajesz im powiedzieć, o co im chodzi, więc ta woda ucieka do następnego miejsca, do którego może i to jest ta studnia, którą znasz od zawsze, czyli na przykład ta studnia może być jakąś emocją, może być jakimś częścią ciebie, wewnętrznym dzieckiem, może być poczuciem odrzucenia. Bardzo różne te pierwotne studnie będą, no zawsze będą one oscylowały wokół jakiegoś rodzaju braku miłości. I to są perspektywy, które na maksa polecam ci mieć. To, że z jednej strony to, że może chodzi o to, że po prostu patrzysz na to nie z tego kąta, o który chodzi, a druga to, że może faktycznie zabrakło w twojej drodze dochodzenia do siebie takiego procesu usystematyzowanego z kimś, gdzie pole spotyka pole.
Coraz rzadziej mam takich klientów, ale nadal oni się czasami zdarzają, którzy przychodzą i mówią, że chcą wiedzieć, jak to zrobimy. <laughs> Jak to zrobimy, że będzie dobrze. Ja mówię, że tak naprawdę nie ma na to odpowiedzi, że to się samo zadzieje, że będziemy procesować, będziemy szukać różnych dróg do tej osoby i że będą różne etapy tej pracy takiej duchowo-terapeutycznej, którą ja stosuję i że w końcu ona to poczuje. I mówię, że coraz rzadziej przychodzą do mnie, mam na myśli to, że coraz rzadziej przychodzą osoby w takim stricte osadzeniu bardzo trójwymiarowym, bardzo takim logicznym myśleniu, nie? Dużo już mocniej trafiają do mnie osoby z czucia, no bo wiadomo, że to też jest moja wibracja i to też jest mój świat, więc przyciągam takie same osoby. Natomiast bardzo różnie na różne rzeczy można patrzeć i różnych specjalistów można potrzebować i to jest z pewnością clue, ale faktycznie ja bym każdemu z nas, mówiłam o tym wielokrotnie zresztą i każdemu z nas polecałabym przynajmniej raz w życiu doświadczyć takiej minimum rocznej terapii, bo to jest zupełnie innego rodzaju pole i ono ma też zupełnie inny cel. Ono ma na celu odbudowę tej pierwotnej więzi, pierwotnej relacji i pokazanie poprzez doświadczenie swojemu wewnętrznemu dziecku, swojej podświadomości, że to jest okej komuś zaufać, że to jest okej móc pokochać siebie, nie? No tam jakby dużo się dzieje w odbiciu między pacjentem a terapeutą, gdybyście chcieli o tym pacjentem. No nie mam wciąż lepszego słowa, ani pacjent, ani klient. Gdybyście chcieli o tym posłuchać, to dawajcie znać. Tymczasem w czerwcu, pod koniec czerwca, miały to być warsztaty 8, ale jednak nie uda mi się na 8, ale powiedzmy, że 22 czerwca zapraszam na warsztaty ze mną do Kobyłki, mojego miasta rodzinnego, 20 kilometrów pod Warszawą. Zrobimy tutaj sobie taki 6-godzinny proces odblokowania wewnętrznego dziecka. To tak odnośnie, wybaczcie, że autoreklamy tutaj, ale tak mi się to zawibrowało akurat przy tym pytaniu. Dlatego, że to też będzie taki proces, który będzie nastawiony na to, żeby tyle odzyskać zaufania wewnętrznego dziecka, ile się tylko da w jednorazowym procesie. A moje odpowiedzi są takie jak wcześniej, czyli warto byłoby się przyjrzeć temu, że może zabrakło tej relacji uzdrawiającej, Bądź temu, że może perspektywa jest niewłaściwa i może te rzeczy są zrobione, tylko zbierają się w tym miejscu, bo to jest naturalne miejsce do zbierania się tych rzeczy. Dziękuję, proszę o więcej. Pamiętajcie, że mega zachęcam do wysyłania mi swoich historii i jeśli jakoś to, co mówię, jest dla Was inspirujące, to proszę Was, wrzućcie to gdzieś dalej. Proszę, zasubskrybujcie. To ważne. To jest moje życie, ale też moja praca i mam tutaj duże plany, jeśli chodzi o ekspansję, ale wiadomo, że potrzeba też od tego respondu ze świata zewnętrznego, więc będę mega wdzięczna za każdy komentarz i każdego suba. Do usłyszenia.